Jak masz już...
Kwachu, kwachu.
No...
Zajaraj jest. Nowy, no, nowy sztab.
Death Puncha?
Death Punch. Zajaraj za kolega.
O, zielony jestem. Dlaczego ma odwróconą kamerę?
Nie śmieć. Na zewnątrz. Będzie jeszcze lepiej wyglądało.
<laughs> Nie jest łatwo.
Podskocz, podskocz, podskocz. O! Będziemy na niej nowy staw testować.
To masz?
Na Discord?
No.
Halo?
Elo.
No. Dawaj tu na klientce jest towar testowany.
Testujemy.
A, bo ona coś chce, tak?
Tak.
No, sto dwa procent szansy sukcesu, nie? No to podbijam cenę.
Pie-
Za sto czterdzieści cztery poszło.
<laughs>
Przynajmniej klientów z daleka widać.
Ojejku.
<laughs>
Daj Nestowi spróbować.
Jeszcze gdzieś jest?
Może jednak nie.
Chyba gdzieś jeszcze jest.
A byście wszystko sprzedali, czy jak?
<laughs>
O, tu jest.
Nie no, jedziesz.
Chodź tutaj na sik.
<laughs> Widać jak idzie.
Na półce.
Death Punch, o kurwa.
Tak.
<laughs>
O kurwa.
To wyjdź na dwór.
Przecież chodzić się nie da.
Przebiegnij się kawałek.
Kontrol... Kontrolsy się kurwa zmieniły.
<laughs> I podskocz.
O kurwa mać.
No nie wiem, czy to...
Dobra, panowie, zaraz nowy staw będziemy testowali.
Nazywa.
Ice Cream Crack, panowie.
W warehouse.
Zapraszam do, do tutaj ten konsumpcji. Na szafce, gdzie pitos. Proszę, proszę sobie wziąć po jednym, to też wezmę.
G P to? Dobra, już?
Let's go. Ale nas skręci.
Ale tu mieliśmy sprzedawać, a nie palić.
Ale nas skręci. Trzeba stestować. Ale nas skręci. O Boże! <laughs>
Aha.
Gorąca góra.
To dlatego była ta Rammstein śpiewała Du hast, tak?
Nie, hast. To jest w ogóle gra słowna.
He?
Bo du hast to znaczy ty masz. On tam, on tam nawija, że du hast mich gefragt, czyli że spytałaś mnie. Potem und ich hab nichts gesagt, czyli że nic nie powiedziałem. Chodzi o jakby yy, Tak jak się ten pyta, yy, no, ksiądz przy ślubie. Że się ten, ksiądz się pyta i on nic nie odpowiada. O to chodzi. A potem na przykład du, du hast mich, to jest, że mnie nienawidzisz. Więc dlatego gra słowna. Bo has i has. A chuj im w dupę. No chuj, ja wam tu tłumaczę.
Nie, bo to dość e, ciekawe, tylko średnio słuchałem. Możesz powtórzyć?
<laughs> Spierdalaj.
Dobra, mocne gówno teraz ku kuchce. O kurwa. O kurwa.
Aż tak?
Ice cream feud.
Police are nearby.
Otwórz drzwi.
Dobra, ja już wiem, w którym ty momencie się wywaliłeś, nie? Znaczy, nie wiesz, w którym jesteś. Bo jak gotujesz jedno, to masz, to wiesz, które gotujesz, ale jak gotujesz trzy na raz i się trzy gotują w każdym co innego, to
Generalnie to to jest... I...
O, zajebali nam w chatę.
no...
Kurwy.
To tyłem wychodź, a nie da się, bo doniczka blokuje.
<laughs> Chyba się nie da. A!
Potrzebujemy Bagmana piątkę wbić i kurwa brick pressa kupić i kurwa cegły z tego robić. <laughs>
O X D.
Chłopie, cześć, jaki to jest biznes? O, chcecie po jednym mefedronie z targówka? Ja biorę.
Człowieku, ja już i tak jestem ścięty.
Dawaj.
Dobra, pan, pan na mnie, pa, patrzy na mnie, testuję mefedron z targówka, nie?
Coś przyłącz.
Uuu.
O, <laughs>
<laughs> Jedno oko.
ale fazunia!
Chciałem powiedzieć, że babka tutaj e, nie jest naszym customerem i mogę jej dać kampla, ale była i w sadzie do nas.
Zbieram kasę od dealera, a za nim jakaś baba nagle prądem z <laughs> Nic nawet nie sprzedawałem. W domu. <laughs> Idę tylko po mieście i co chwilę słyszę, że kogoś prąd razi.
Ho, ho. No bo wszystkim kurwa mefedron sprzedaje, nie?
No oni chyba zioła nie mają już do przerobienia.
Chyba no. A, bo póły są puste, dobra.
No jeszcze mnie radiowóz teraz goni, no posrało was. Under arrest, moja dupa.
<laughs> I jedyny plus, znaczy nie jedyny, nie, ale duży plus naszego towaru jest taki, że klienci są widoczni z daleka.
<laughs>
W nocy.
Bo się świecą jak skurwysyn, no. Co, kończymy?
E, no, czekaj, nie wiem, bierzesz, to jeszcze będziesz coś siedział sam, czy...
Pa, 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 co się dzieje.
No.
Zaczyna się.